Dzień dobry, witam Was Facetka od Biologii. Dziś porozmawiamy sobie o mutacjach. Co to jest mutacja? Definicję widzicie na ekranie. Mutacja to nagła, trwała zmiana w materiale genetycznym. To bardzo ważne, żeby pamiętać, że ta zmiana zachodzi nagle i nie usuwają jej żadne mechanizmy naprawcze, które działają w organizmie. Bo na ogół jest tak, że kiedy podczas replikacji czy po niej pojawiają się jakieś błędy, to organizm stosuje mechanizmy samonaprawcze, które usuwają wszystkie te błędy. Ale czasem tych błędów jest tak dużo, albo czasem te mechanizmy zawodzą i zmiana utrwala się i zostaje, powodując rozmaite skutki. Mutacje możemy podzielić na genowe i chromosomowe. Oczywiście nie, nie ulega wątpliwości, że genowe to są te, które zachodzą w obrębie jednego genu. Natomiast chromosomowe dotyczą chromosomów i te chromosomowe mogą dotyczyć budowy chromosomów. Nazywamy je wtedy strukturalnymi. Mogą dotyczyć również liczby chromosomów i mówimy o nich, że są to mutacje liczbowe. Mutacje mogą zachodzić samoczynnie. Mogą również być spowodowane różnymi czynnikami. Te mutacje, które zachodzą samoczynnie, nazywamy mutacjami spontanicznymi. Te, które są wywołane przez jakiś czynnik zewnętrzny, określamy jako indukowane. Jeśli chodzi o te mutacje indukowane, to czynniki, które wywołują mutacje, określa się mianem czynników mutagennych. I na tej grafice macie przedstawionych kilka najważniejszych, najistotniejszych czynników mutagennych. Wśród nich a, znajdziemy czynniki fizyczne, czynniki biologiczne. Wśród czynników chemicznych, których jak widzicie jest najwięcej, znajdziemy takie, które są bardzo powszechnie stosowane i których jest mnóstwo wokół nas. Powinniśmy ich zdecydowanie unikać, bo zaraz dowiecie się, jak bardzo poważne skutki mogą powodować. Żeby móc rozmawiać o mutacjach, musimy sobie przypomnieć dwie rzeczy, dwie bardzo istotne rzeczy. Jedną z tych rzeczy jest definicja genu. Musimy pamiętać, że gen jest fragmentem D N A, który zawiera informacje o budowie jednego białka.
Druga rzecz, którą musimy pamiętać, to jest sama budowa białek. Pamiętacie, że białka zbudowane są z aminokwasów. Aminokwasy to są takie cząsteczki, które połączone w łańcuchy tworzą polipeptyd i ten polipeptyd w odpowiedni sposób zwinięty tworzy białko. Ale jak sobie przypomnicie, w jaki sposób jest zbudowane D N A, to możecie pomyśleć, że tam nie bardzo widać jakąkolwiek informację, tak? Ta informacja jest zapisana w jakiś bardzo dziwny sposób. Otóż sposób zapisu tej informacji genetycznej nazywa się kodem genetycznym. Ten kod genetyczny jest bardzo charakterystyczny, jest takim szyfrem, którym informację o budowie białka zapisano. Najważniejszą rzeczą, którą trzeba wiedzieć, żeby zrozumieć mutację, jest to, że ten kod jest trójkowy. Między innymi jedną z jego cech jest to, że jest trójkowy. To znaczy, że trzy kolejne nukleotydy oznaczają jeden aminokwas. Czyli w tym kodzie, w, tej, w tym tajemniczym zapisie istotne są trójki nukleotydów, tak zwane kodony. Każda trójka oznacza jakiś aminokwas. Ta tabela pokazuje nam, jakie trójki nukleotydów kodują, czyli oznaczają, szyfrują jaki aminokwas. I jeśli spróbujemy rozszyfrować to, co mamy tutaj przykład, w tym przykładowym łańcuchu, ja dodam, że ten proces odczytywania jest dużo bardziej skomplikowany niż to, co ja teraz robię. Ja wyjaśniam tylko na potrzeby zrozumienia, na czym polegają mutacje. Nie tłumaczę, jak odczytywany jest kod genetyczny, czyli jak powstają białka. Tylko tyle, ile potrzeba, na potrze- na, na, po to, ile potrzeba, aby zrozumieć, o co chodzi w mutacjach. Czyli spróbujmy sobie teraz odczytać, jakie mamy tutaj aminokwasy. A C T, aminokwas treonina. T G G, aminokwas tryptofan. T A T, aminokwas tyrozyna. G G C, aminokwas, który się nazywa glicyna, i T A G, kodon stop. Stop to oznacza, że tu kończy się białko. Ok, treonina, tryptofan, tyrozyna, glicyna, koniec. Cztery cząsteczki aminokwasów tworzą nasze króciutkie białko. Co się dzieje, kiedy następuje mutacja? Otóż popatrzcie, kiedy dochodzi do replikacji D N A, czyli podwojenia cząsteczki D N A, dobudowywany jest, a, ko-, dobudowywana jest komplementarna nić do nici podstawowej.
A zwykle dzieje się tak, że do zasady adeninowej, tak, czy do nukleotydu adeninowego dołączany jest nukleotyd tyminowy, a do cytozynowego guaninowy. Uznajmy, że to jest ten dobudowywany łańcuch. Więc wyobraźmy sobie, że zamiast C tu nam się pojawi G podczas replikacji czy podczas odczytywania w innej sytuacji. A co się wydarzy? Zamiast treoniny mamy zupełnie inny aminokwas A G T, seryna, tak? Czyli nie mamy już treoniny, mamy serynę. A widzicie, zmienił nam się jeden aminokwas, mamy już inną cząsteczkę białka. A co się stanie, jeśli w tym miejscu pojawi nam się guanina zamiast tyminy? Cząsteczka T A G oznacza stop, czyli nasze białko nie zostanie utworzone do końca z czterech aminokwasów, tylko budowa białka zakończy się na dwóch aminokwasach, czyli to nasze prawidłowe białko nie powstanie. A co się stanie, kiedy przez pomyłkę nie zostanie odczytana jedna litera, czyli podczas replikacji pominięta, pominięty zostanie jeden nukleotyd? Popatrzcie, trójki zmienią nam się. Bo pamiętamy, że kod jest trójkowy, prawda? No i tam będziemy mieli jakąś kolejną trójkę, której nie znamy. Ten aminokwas zostanie taki sam, czyli będziemy mieli treoninę, ale zamiast tryptofanu będziemy mieli G G T, a G G T to jest nic innego jak glicyna. A T G to jest metionina, a G C T to jest alanina. No i nie mamy kodonu stop, tylko mamy jakiś kodon A G, jakaś kolejna literka. Zobaczcie, mamy tu do czynienia z absolutnie, zupełnie innym białkiem. Jeszcze inna sytuacja. Podczas replikacji albo podczas jakiś, jakiegoś innego procesu zostanie wstawiony dodatkowy nukleotyd. Co się stanie? Znów nam powstają inne trójki, prawda? Znów nam powstają inne trójki nukleotydów. Czyli znów będziemy mieli do czynienia z innymi aminokwasami.
Popatrzcie, mamy zupełnie inną sytuację, tak? Mamy do czynienia z zupełnie innymi aminokwasami, znów nam powstało inne białko. A co by się stało, gdyby przez pomyłkę dostawiono nie jeden, ale trzy nukleotydy? Ano wtedy sytuacja by wyglądała tak, że do naszego białka, nasze białko by było też troszkę inne, bo tutaj pojawiłby nam się nowy aminokwas, tak? Podobnie by się wydarzyło, gdyby nam zabrakło całej trójki. Zabrakłoby nam jednego aminokwasu. A, czyli ta zmiana nie byłaby jeszcze taka najgorsza, prawda? Jak ta, która wydarzyła się po wstawieniu jednego czy po ominięciu jednego nukleotydu. Podobnie nie najgorzej byłoby w sytuacji, gdyby na przykład a, zdarzyło się tak, że zamiast tej, tego nukleotydu pojawił nam się tutaj inny nukleotyd. Ponieważ jak spojrzycie w naszą tabelę, glicyna może być kodowana przez cztery różne trójki aminokwasów, czyli zmiana jednego nukleotydu, tego ostatniego nukleotydu, wszystko jedno na nukleotyd tyminowy, czy, alanin, czy adeninowy, czy guaninowy, nie zmienia nam samego aminokwasu, czyli nawet taka mutacja, czyli taka mutacja nie spowodowałaby żadnych poważnych konsekwencji, bo powstałoby nam to samo, powstałby nam ten sam aminokwas, czyli to samo białko. Przejdźmy teraz do mutacji chromosomowych. W przypadku mutacji chromosomowych mieliśmy do czynienia z mutacjami, mówiłam o mutacjach strukturalnych i mutacjach liczbowych. W przypadku liczbowych mutacji chodzi o to, że zmieniona jest liczba chromosomów. Zamiast dwóch chromosomów w parze pojawiają nam się na przykład trzy albo ubywa jakiegoś chromosomu. Do takiej mutacji dochodzi wtedy, kiedy chromosomy w sposób nieprawidłowy rozchodzą się do biegunów w komórce i skutkiem jest, tak jak powiedziałam, albo zwielokrotnienie liczby chromosomów, albo ich zmniejszona liczba. A do mutacji strukturalnych dochodzi głównie w, w momencie crossing over. Utrata fragmentu chromosomu, no, chromosom traci jakiś fragment, koniec albo fragment ze środka w momencie wymiany oddaje swój fragment, a nie dostaje nic w zamian. Odwrócenie, po prostu fragment chromosomu wstawiony jest odwrotną stroną, w odwrotnym kierunku. Translokacja, kiedy fragment chromosomu przemieszcza się w inne miejsce i duplikacja, kiedy fragment chromosomu ulega podwojeniu.
Jeżeli chodzi o skutki, to skutki zwykle są niekorzystne, zarówno mutacji genowych, jak i mutacji chromosomowych. Bardzo rzadko zdarza się, że skutki mutacji są korzystne. Jeśli wtedy taka zmiana może być elementem ewolucji, bo jest promowana przez dobór naturalny. I a propos tego, to skutki mogą być dziedziczne lub niedziedziczne, jeśli zachodzą w komórkach, jeśli dotyczą komórek ciała, to są niedziedziczne, jeśli zachodzą w, w gametach, to są dziedziczne. Choroby wywołane mutacjami, no już tutaj nie zdążymy sobie za dużo powiedzieć, ale mogę szybciutko tylko wymienić, że choroby wywołane mutacjami genowymi to jest na, na przykład fenyloketonuria, mukowiscydoza, hemofilia, oprócz tego jeszcze tam albinizm, choroba y, pląsawica Huntingtona i inne. A chromosomowe to najpopularniejszy i najbardziej znany zespół Downa, czyli trisomia dwudziestej pierwszej pary, ale też kilka innych zespołów, na przykład zespół Edwardsa, czy dotyczące chromosomów płci, zespół Klinefeltera czy Turnera. No i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wyjaśniłam, że zrozumieliście, że się podobało. Jeśli tak, to bardzo proszę o Wasze opinie, a o pytania, jeśli czegoś nie rozumiecie, będę próbowała odpowiadać. Subskrybujcie, polecajcie i do usłyszenia wkrótce.